Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Jak widzicie, albo może i nie widzicie, <laughs> witam Was z mojej łazienki. Dzisiaj będę Wam odpowiadać na pytania, przy okazji będę Wam też pokazywać swoją pielęgnację po moich zabiegach na twarz, które miałam. Czy w ogóle było warto, czy to się opłaca, jakie są ceny tego wszystkiego, z czym tak naprawdę się zmagałam i co tak naprawdę na co dzień teraz mi obecnie bardzo pomogło, bo jedną rzecz już testuję dla Was od miesiąca, prawie niecałego miesiąca, no i muszę się z Wami tym podzielić, bo jestem mega przeszczęśliwa, że wpadłam na to. Też wiele z Was mi pisało, że u Was to też działa, więc dzisiaj o tym wszystkim. Kochani, zaczynając pokrótce, muszę Wam powiedzieć swoją historię mojej twarzy, bo to dzisiaj ona jest głównym bohaterem. Jeżeli ktoś mnie tak nie śledzi na co dzień, też dużo nowych widzów ostatniego czasu zawitało na kanał, to pod koniec tamtego roku zaczęłam leczenie, dość ostre leczenie na mój trądzik różowaty. Trądzik różowaty niestety to jest takie cholerstwo, że to lubi powracać, lubi mieć nawroty i jest bardzo ciężkie do całkowitego usunięcia, więc my niestety musimy umieć żyć z tym trądzikiem i umieć go pielęgnować, bo do całkowitego wyleczenia raczej nie dojdzie. Tak jak jest to na przykład w przypadku leczenia trądziku pospolitego, który po prostu, wiecie, z wiekiem, z wyrównaniem hormonów, czy ogólnie z mocnym leczeniem antybiotykami można go zahamować. W tym przypadku jest dużo gorzej. Jeżeli chcecie wiedzieć, co to jest trądzik różowaty, to tak pokrótce i najprościej Wam odpowiadając. Na Waszej twarzy pojawiają się tutaj w szczególności bardzo duże rumienie. Też mogą pojawić się tutaj w okolicy brody i w okolicy tutaj czoła. Ja najwięcej miałam właśnie tutaj w okolicy policzków i w okolicy czoła. Do tego jeszcze wszystkiego, oprócz tych zaczerwienień i małych krostek, które też potrafią być ropne, możecie jeszcze też mieć uczucie swędzenia, co moim zdaniem było najgorsze, z racji takiej, że ja z trądzikiem pospolitym walczę już od 15 roku życia, więc dla mnie, wiecie, no ja już jakby przyzwyczaiłam się, że jest to bardziej Moja zaleta niż wada ten trądzik. Dlatego to, że mi coś tam wyskoczyło na twarzy, nie robiło mi jakichś, tak wiecie, większych problemów. Ale to swędzenie, powiem Wam szczerze, że naprawdę potrafiło mnie wybijać z rytmu pracy, z rytmu dnia, bardzo mnie denerwowało. W ogóle bardzo tak, wiecie, na moje samopoczucie wewnętrzne bardzo źle działało. No i też do tego te rumienie, ten wygląd, to wszystko jak to razem się, wiecie, skumulowało, to naprawdę było nie za ciekawie. I trądzik różowaty jest o tyle też takim trądzikiem bardzo szkodliwym dla nas, że jeżeli on nie jest leczony, to jeżeli sobie wygooglujecie, ja też postaram się Wam tutaj zdjęcia wrzucić, to trądzik potrafi Wam już objawiać się w takie przerosty. On się też może pojawiać na nosie, taki brzydki nos, takie owrzodzenia wręcz. Więc to też dla zdrowia nie jest za korzystne. Trzeba po prostu nad nim popracować i go po prostu leczyć. Chciałam też Wam powiedzieć, że ja miałam też utrudnioną sprawę, bo na samym początku, kiedy to się wszystko zaczęło, jeszcze karmiłam piersią mojego synka, więc nie było mowy o żadnym mocniejszym antybiotyku, tylko jakieś kremy z antybiotykiem, sterydy i takie tam rzeczy. Później trafiłam do mojego kochanego doktora, Krzysztof Gojdź. Na pewno Wam wielu jest znany doktor, bo to jest doktor gwiazd, ja go tak nazywam. I rzeczywiście jest taką bestią moim zdaniem, jeżeli chodzi o walkę z różnymi właśnie niedoskonałościami naszymi na twarzy i po prostu wie dokładnie, czym zawalczyć, co zrobić, żeby tej waszej skórze pomóc. No i doktor mi bardzo pomógł, za co mu jeszcze raz bardzo dziękuję. I zaraz Wam powiem, co doktor mi robił konkretnie, ile to kosztowało i co ja na co dzień muszę stosować do tej pory i jeden taki hicior, który po prostu zadziałał cuda. Więc tak, jeżeli chodzi o leczenie doktora, to doktor tutaj od razu postawił bardzo dobrą diagnozę, bo na początku to wiecie, te diagnozy były takie różne, nie do końca ktoś tam wiedział, co tak naprawdę mi dolega. Doktor jak tylko mnie zobaczył, to powiedział tak, masz trądzik różowaty, niestety, czy ktoś ma jeszcze w rodzinie? Ja mówię, że tak, no to już mamy pewność, że to jest na pewno to. I powiem Wam, że też ten trądzik różowaty u mnie się nasilił właśnie po ciąży, pewnie gospodarka hormonalna, a wiem, że była słaba, bo też leczę się na niedoczynność tarczycy, więc to wszystko, wiecie, się skumulowało, później jeszcze karmienie piersią, później Przerwane karmienie piersią, znaczy już odstawienie, te hormony, wiecie, zaczęły w ogóle już szaleć, głupieć, więc rzeczywiście ta twarz moja to bardzo odczuwała. No ale jak widzicie teraz moja twarz moim zdaniem jest idealna, bo to co było, zresztą możecie podziwiać moje zdjęcia przed, po i w trakcie, przed, w trakcie i po, to naprawdę było bardzo już słabo. Teraz już nie mam uczucia swędzenia, jak widzicie nie mam nawet zaczerwienionych polików. Teraz też mam takie skoki, że kiedy jestem przed okresem, to bardziej tam coś na tej twarzy widać, ale to nie jest to samo, co było. Jak jestem już, ta gospodarka hormonalna mi się troszeczkę uspokoi, no to też ta cera moim zdaniem jest idealna. Ja wiecie, nigdy nie będę miała cery pupy niemowlaka, no bo niestety mam taką przypadłość, jaką mam, ale teraz to, co widzę na swojej twarzy, to ja jestem po prostu mega szczęśliwa i nie wstydzę się wychodzić bez makijażu. Bo wiecznie, wiecie, jak ktoś zadawał jakieś pytania, co tobie się stało w twarz, bo ja byłam naprawdę na maksa czerwona i tych krostek pełno, tak jakbym miała na coś uczulenie. No ale dobra, wracając do leczenia u doktora, bo też się pytacie, czy warto, jakie były koszty, ja tutaj sobie wszystko wypisałam, więc przede wszystkim doktor zadziałał u mnie chyba najbardziej i najlepiej to poskutkowało, ale wiem, że te wszystkie zabiegi razem wzięte, one mega robotę też zrobiły, ale najbardziej takim głównym leczeniem było leczenie laserem BBL, bo też się o to pytaliście ostatnio, czy IPL, czy BBL, czy jakiś inny laser. Nie, to jest laser BBL. Ja zabiegów miałam 3, tyle powinno być najmniej. Doktor mi oczywiście mówił, że co jakiś czas, kiedy trądzik mi się bardziej nasili, powinnam przyjść i ten zabieg powtórzyć. Wtedy może już nie na przykład serię 3 zabiegów, ale na przykład jeden zabieg i później za jakiś czas znowu jeden. Więc 3 zabiegi akurat u doktora kosztują $1200, ale powiem Wam, że porównywałam ceny z Anią z North Caroliny i Ania mówiła, że u niej jest dużo drożej, więc zapraszam Was do Miami na leczenie trądziku różowatego. My leczyliśmy się tylko i wyłącznie takimi zabiegami, bez sterydów i bez antybiotyków, więc to było super. Nie chciałam w ogóle już niczego więcej łykać. Wystarczy, że ja na co dzień przyjmuję leki, więc <laughs> oszczędźmy swoje wątroby. Później miałam taki zabieg hydrofacial, takie bardzo mocne nawilżenie z takim też lekkim złuszczeniem. I te zabiegi kosztują Za zabieg 170 dolarów. Oczywiście jak się weźmie serię, to jest wtedy to wychodzi taniej. I miałam takich zabiegów dwa. W trakcie też, kiedy miałam leczenie laserem, też miałam po laserze takie naświetlanie lampą, która bardzo uspokajała też ten odczyn, który wyskakuje Wam po laserze, te opuchnięcia, zaczerwienienia, bardzo te lampy też łagodziły tą skórę, więc to też bardzo fajnie działało też na ten trądzik różowaty i też efekty po zabiegu. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak te zabiegi wyglądały, to ja Wam podlinkuję wszystkie filmy, bo wszystko to dla Was nagrywałam i możecie zobaczyć, jak się wygląda przed zabiegiem, w trakcie i po zabiegu, czy zabiegi są właśnie bolesne, czy nie. Później też miałam wampirzy lifting, to jest zabieg bardzo lubiany przez Kim Kardashian, na przykład dla ciekawostki. Też z tego zabiegu robiłam Wam filmik i powiem Wam, że po tym też bardzo widziałam bardzo fajne efekty i ten zabieg miałam jeden, on kosztuje 650 dolarów. Później też miałam taką krioterapię, czyli zamrażanie takie twarzy po zabiegach. Mega polecam, zwłaszcza po laserze, bardzo uspokaja, bardzo Was wycisza, łagodzi i jest to bardzo przyjemne. Ten chłód, och, rewelacja. No i przy okazji też mega działa, tak wiecie, ujędrniająco na Waszą skórę. W ogóle sam laser BBL, muszę to też Wam dodać, że u mnie mega spłycił mi zmarszczki. Ja chciałam już niedługo iść na botoks tutaj przy oczach, a teraz nie muszę. Chyba pójdę sobie tylko tutaj na czoło, a tutaj rzeczywiście te zmarszczki się bardzo bardzo się zmniejszyły i to też zauważyliśmy z doktorem, zwłaszcza po tych zdjęciach, które robiliśmy przed zabiegiem i w trakcie. I ten zabieg właśnie tego zamrażania twarzy kosztuje 150 dolarów za jeden. I ja też miałam dwa razy zabieg z dotlenieniem twarzy, też z różnymi ampułkami, z witaminą C, tam chyba miałam też kwas hialuronowy i tych zabiegów miałam dwa, łącznie 400 dolarów, więc razem wyszło 2740 dolarów. Takie są koszty tych zabiegów. I teraz, czy warto, kochani? Warto. Proszę bardzo, widzieliście moje zdjęcia przed i po. Ja uważam, że mega warto. Mam mega komfort teraz też psychiczny, bo nie mam tego ciągłego swędzenia. Boże, ja się nie mogłam, słuchajcie, na niczym skupić, bo to tak swędziało. I znam osoby, które borykają się z tym trądzikiem też tak samo jak ja na co dzień i też sobie na to właśnie narzekają. Już pal go szej, że tam coś Wam wyskakuje, tylko właśnie to takie straszne uczucie swędzenia i nawet jak się to nawet wiecie co, to nawet Wam nie pomaga, jak się podrapiecie, Tylko no, nie można z tym nic zrobić, to jest straszne. No pomyślcie sobie, że Was to non-stop swędzi i wiecie, jak Was swędzi skóra, podrapiecie się i spoko, i już. I macie spokój, tak? A tutaj tego spokoju nie macie i to jest ciągle, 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 ciągle. No i później też oczywiście te, wiecie, jakby późniejsze efekty tych narośli, tego wszystkiego, no naprawdę nie za ciekawie ten trądzik może się rozwijać, więc u mnie tak wygląda twarz po tych zabiegach. Ja mam zabiegi tutaj wszystkie, powiedziałam, jakie miałam, ale też polecam Wam bardzo właśnie zabieg BBL, bo on bardzo mi pomógł. No i też doktora Wam bardzo polecam, a coś tam wiem, że doktor planuje otworzyć, oprócz tego, że klinikę w Nowym Jorku nową, to też klinikę w Polsce, więc kochani, jest nadzieja, że będziecie mogli udać się do doktora, więc ja się bardzo cieszę. Muszę w ogóle się do doktora wybrać, tak wiecie, pokazać mu twarz i w ogóle zapytać się, co dalej, ale chyba na razie dam jej troszeczkę spokoju. No i teraz właśnie o mojej pielęgnacji, co ja tutaj fajnego używam, co rzeczywiście mi fajnie podziałało. Jeszcze Wam pokażę tak naprawdę z bliska, z bliska moją twarz. Zobaczcie, jak ona wygląda. Ja jestem w szoku z efektów. Naprawdę nie spodziewałam się aż takiego efektu. I teraz tak, kochani, co u mnie się naprawdę super sprawdziło tak na co dzień. Przede wszystkim możecie słyszeć taki lekki szum. Tu chodzi mi taka malutka lodóweczka, którą teraz obecnie można kupić prawie wszędzie na kosmetyki. Takie lodówki też możecie kupić w zwykłym supermarkecie, takie wiecie, na takie małe napoje. One są wtedy dużo tańsze niż te takie w sklepach kosmetycznych, to mogę Wam polecić. Ja swoją gdzieś tam na necie kupiłam, chyba na Amazonie, już nie pamiętam. I rzeczywiście wszystkie teraz kosmetyki swoje trzymam w tej lodówce i to też bardzo pomaga przy trądziku różowatym, jak i przy leczeniu właśnie tym laserem, bo to też fajnie bardziej łagodzi to wszystko, więc też kosmetyki użyłam, które polecił mi doktor, ale też jedną rzecz znalazłam sama, ale to też było razem w konsultacji z doktorem, można powiedzieć. Dobra, od początku. Na co dzień używam, w sumie bardziej na noc używam witaminki C. Ja mam akurat z firmy SkinCeuticals. Bardzo fajny, właśnie już mi się kończy, więc będę musiała niedługo zamówić kolejny. Witamina A w czystej postaci, taka w kremie. To bardzo fajnie działa.
I witaminkę A używam sobie na dzień, witaminkę C używam sobie na noc. I jeżeli chodzi o noc, to używam Prokolagen, akurat taki ten na noc. Ja ten krem znalazłam, słuchajcie, u siebie w kalendarzu adwentowym i tak jak ten na dzień z tej serii, z tej firmy, mi tak nie podziałał, jak ten na noc moim zdaniem jest rewelacja, więc ten bardzo Wam polecam, bardzo fajnie mi nawilża tą skórę, bo na dzień używam kremu, uwaga, z kwasem azelinowym, tak, azelinowym, i on, słuchajcie, bardzo mocno złuszcza, bardzo mocno napina, bardzo mocno wysusza, ale on, ten kwas, właśnie chodzi o ten kwas, mega działa na trądzik różowaty, więc może zanim się wybierzecie na zabieg, to spróbujcie sobie, akurat mi ta firma mega podziałała, bo dlaczego? Dlatego, że oni mają super skład i macie pewność, że tego kwasu macie tutaj najwięcej. Ja mam akurat 10%, ale jeszcze, zobaczcie, musiałam się tutaj schylić po pudełeczko. Też dostałam od doktora ten kwas w czystej postaci, który co jakiś czas trzeba sobie robić. On jest akurat tutaj 20%. Doktor mi też go robił kiedyś chyba po ostatnim laserze. Mi go mocno właśnie, znaczy mocno, no zrobił mi laser i później jeszcze miałam te kwasy i doktor mi już dał to do domu, żebym sobie co jakiś czas używała. I też rzeczywiście fajnie w tym połączeniu z tymi wszystkimi kosmetykami to bardzo działa. I to słuchajcie wszystko. Do zmywania makijażu używam to niezmiennie płynu micelarnego. Później też przemywam właśnie, kurczę, nie mam teraz tego, ale taką fajną mam, nie wodę różaną, tylko krew smoka? Chyba tak, dobrze mówię. A tak, żeby rozpocząć fajnie dzień, używam sobie, słuchajcie, tej wody termalnej na całą twarz, mega pobudzająco <laughs> działa, mega Was budzi i też super nawilża. Ale powiem Wam, że ja po tym kremie, tak jak wszyscy mi pisali, żebym uważała, to nie miałam takich, wiecie, takiego mocnego wysuszenia, więc To jest akurat spoko, że na mnie tak jakoś ten krem nie działa. No i też co najważniejsze na dzień, bo też niektórzy z Was ostatnio mi pisali, że już nie jestem taka opalona jak kiedyś, bo ja, słuchajcie, przestałam całkowicie się opalać z tego względu, że no niestety trądzik różowaty nie lubi słońca, nie lubi w ogóle zmian temperatur, zmiany klimatu, a ja, jak wiecie, często zmieniam klimat, bo tak to jestem na co dzień w tropikach i od czasu do czasu jestem w klimacie umiarkowanym, często też mroźnym, więc jest bardziej ostre też powietrze, więc to też nie jest dobre dla mojej skóry, ale ostatnio zauważyłam, że już tak jakoś się chyba do tego przyzwyczaiła. To też używam, nieważne czy jest zima, czy jestem akurat w klimacie właśnie zimnym, czy właśnie w tropikach, używam 50 plus. Akurat z Cetaphilu bardzo mi fajnie też przy okazji nawilża i nie zostawia takiej bardzo mocnej poświaty tej białej skóry. Fajnie się mi to wchłania i nie mam takiego dyskomfortu. I to, słuchajcie, wszystko. Naprawdę. Jak macie jakieś pytania a propos tych kosmetyków, czy miałam jakieś reakcje, czy coś, to dajcie znać. Jedyne, co mogę jeszcze dodać od siebie, to jest to, że tego kremu z tym kwasem właśnie używałam no prawie miesiąc i zobaczyłam rzeczywiście fajne efekty. Wiem też od Was, żebyście się nie zrażali, bo jeżeli Was mocniej wysypie, to się nie przejmujcie, dalej używajcie, bo później właśnie ta skóra się wycisza. I też co mogę Wam polecić ze swojej strony, ja tego kremu używałam na początku i rano, i wieczorem. Dopiero później, jak już zobaczyłam, że ta skóra ładnie mi złagodniała, to teraz używam go tylko na noc, znaczy tylko na dzień, a tego używam właśnie kolagenu na noc, żeby fajnie tą skórę sobie nawilżyć i też jeszcze mocniej ją zregenerować, tak odżywić, o, może tak bardziej. No, kochani, to wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się przydał, że komuś pomogłam. Ja mówię, jak macie jakieś pytania, czy do zabiegów, czy w ogóle do czegokolwiek, to dajcie mi znać na dole w komentarzu, ja chętnie Wam odpiszę. No i tak, ja się cieszę ze swojej buzi, bardzo się cieszę, że to zrobiłam, bo dyskomfort był straszny. Pamiętam wakacje tego roku, jeszcze te maski, słuchajcie, też nie ułatwiały sprawy, no ale dałam radę, więc ja się bardzo cieszę z mojej nowej twarzy. No i dajcie koniecznie znać, jak tam Wasz trądzik różowaty, bo wiem, że wiele z Was się z nim niestety boryka. Dobra, kochani, buziaki, pa!